System KNX jest na rynku od bodajże 20 paru lat. Jest bardzo stabilnym systemem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. I to, co jest jego gigantyczną zaletą, jest to, że aktualnie jest ponad chyba 250 producentów, którzy produkują rozwiązania dla właśnie tego systemu. Więc ryzyko na przykład, że dana firma upadnie i nie będziemy mogli skorzystać z urządzeń, jest minimalne, ponieważ nawet jeśli powiedzmy dany producent zniknie z rynku, co oczywiście może się zdarzyć, to mamy pozostałych dwustu kilkudziesięciu, z których możemy skorzystać. Czegoś takiego nie ma inna część systemów, które opierają się na produktach jednej marki, jednym rozwiązaniu technologicznym, natomiast KNX niewątpliwie daje stabilność, pewność, zaufanie, wszystkie te cechy, na których klientowi po prostu bardzo zależy. Tak. Jeśli są to urządzenia, które są zgodne z technologią KNX, to każde urządzenie, które jest zgodne z technologią KNX od producenta A, producenta B i producenta C, rozmawia ze sobą, funkcjonuje, komunikuje się ze sobą, także możemy podpiąć dowolną liczbę produktów od dowolnej liczby producentów. Ważne jest to, żeby to były urządzenia, które są kompatybilne z systemem KNX. Rozwiązania przewodowe w dużej części raczej stosuje się w większych apartamentach, w domach i w rezydencjach. Jeśli mamy niedużą kawalerkę, która ma kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów kwadratowych, to raczej nie przekonywałbym do rozwiązania opartego o KNX, ponieważ i koszt okablowania, i koszty urządzeń będą dosyć, dosyć duże, nieporównywalnie duże w porównaniu na przykład do rozwiązań bezprzewodowych. Często to jest dwukrotność kosztów instalacji klasycznej, to znaczy instalacja KNX w topologii gwiazdy często jest dwukrotnie droższa od instalacji klasycznej. Natomiast tutaj trzeba uwzględnić jeszcze koszt, dodatkowy koszt związany z dużo większą rozdzielnią elektryczną, więc często jeżeli na koniec dnia podsumujemy te koszty, to koszt instalacji pod system KNX w topologii gwiazdy i instalacji klasycznej to może być 3 albo nawet często czterokrotność wartości tego systemu klasycznego.